Pierwsza broń challenge.
I tą pierwszą bronią tylko do końca meczu. Pierwsze bronie challenge.
Tak. Tak, ale możemy zmieniać jej rzadkość, ale nie możemy zmieniać broni, wiesz o co chodzi.
Pierwsza broń. To, co znajdziemy na, na ziemi, zmieniamy tylko rzadkość, ale gramy tym samym do końca meczu. Yes, sir.
Hej, cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku.
<laughs> Nie, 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 nie rób tak, nie rób tak, kurwa.
Dzisiaj challenge. <laughs> Siema, dzisiaj jedna broń challenge.
O Jezu. Ja mam podnoszenie automatycznej broni, ja muszę kurwa uważać. Chuj, auk.
Nie gadaj, auk?
Tak, tak. O kurwa, podnia- ja mam automatyczne podnoszenie broni, chuj. Pompa? Jest pompa, dobra. I już moje, już jest git.
To masz pompę w rodocie, czy co?
Mam pompę, auga i M K.
Ale możemy zmieniać jej rzadkość, ale nie możemy zmieniać broni, wiesz o co chodzi. Aha, bo my tak podnosimy, myślałem, że pierwsza broń.
No pierwsza broń, pierwsze itemy, które zbierzesz.
Aha! Dead!
Nice.
Na fioletową pompę.
A to jest ta pompa twoja? Tak.
Tak.
Nie, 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 to jest inna, to jest inna, to jest inna.
Nie, to jest inna? A, dobra.
To jest chuj.
A to jest twoja? To jest twoja?
Nie, ja mam taką samą co ty. <laughs>
Kurwa mać. Ale mamy najlepszą...
Widzę typa przed... Dwóch typów, dwóch typów mamy przed sobą.
Gdzie?
No na mnie dwóch na przykład jest. Jeden leży.
Hej. Też jeden skibidi.
A co na War Machine jestem właśnie. Ja dobiłem mu kolegę właśnie.
Dead.
Nice.
A tu jeszcze pode mną jest gosteczek.
No faktycznie. Czemu ja mam w ogóle tak mało ammo? Minus siedemdziesiąt sześć max. Co?
Co on mi tak napierdala?
Jeden leży max.
Dobrze, ja mam loa, poczekaj. I mam typa pod sobą.
Pod sobą masz?
Znaczy nade mną już teraz jest.
No kurczę.
Sorry.
Pierdolę, ma jakąś pompę kurwa z pizdy, nie?
Wow, man. Uh, damn.
A bo to nie jest moje, okej.
Nice max. Aj, chuj.
Ja bym poleciał gdzieś, gdzie możemy sobie na spokojnie ogarnąć brońkę.
What is that?
No ale może nikogo nie będzie.
Może? Przecież będą, bo jest... A i tutaj jest!
I to ja mówię, że tu był ziom.
Tu jest, tu.
<laughs> A to nie jest bot? W sensie ten pili?
Nie.
Nie, nie.
Oj, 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 to jest bot pili.
Oh, come on, man.
Boże.
No wy popierdoli mnie coś, nie?
Drugi.
Idę do ciebie.
Po kewie.
Dead!
Nice. Drugi jeszcze, Max, drugi, drugi.
Uważaj, tu jest jeszcze...
Powaliłem, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, zabij go, zabij go. Zabijesz?
Tak.
Zajebiście, nice. Typy.
Typy! What the fuck?
Tak jest, zaznaczeni, zaznaczeni są, zaznaczeni są, no.
Obok nas.
Na mas T.
Po kewie. Ultra low, ultra low.
dwadzieścia jeden biało, powalony, powalony, powalony.
Zarobiście, zarobiście.
Drugi ma minus dwadzieścia jeden kewa. <laughs>
Też nie mam kewu, więc muszę wrócić na to miejscowe, żeby kewy pozbierać.
U mnie, u mnie, u mnie.
Widzę.
To jest chyba ten sam w ogóle.
No tak. Minus dwadzieścia jeden, po kewie całkowicie ubite. On już do samochodu chce uciekać. Rozumiesz to? Rozumiesz to, kurwa?
U mnie jest.
Po, w, tym, w tej chacie jest, pode mną.
Tak, tak, tak. Ja robię wjazd na chatę, Jack Dagowski.
Ja też.
Albo i nie. Oni mnie zajechali, kurwa, od pleców.
Typa masz za sobą. Po kewie, po kewie, Max. On jest totalnie po kewie.
What the fuck? Dobrze.
Ale kurwo jebana, zostaw mnie, jebany śmieciu.
Krak jeden przed nami.
Zabiłem jednego.
Super.
Leży jeden. Dawaj.
Czym, kurwa? Aukiem!
Leży.
Minus sto pięćdziesiąt, nice. Plecy, plecy masz, plecy masz, uważaj.
Wiem.
Powalony. What the fuck? Plecy, plecy! Let's go! Let's go, Nikodem!
Fuck, nie trafiłem. A, jeszcze typ jest po lewej stronie, nie? Leży jeden max, leży jeden max. Dwóch.
Gdzie?
Minus dwadzieścia, minus dziewięćdziesiąt dziewięć. W tej chacie.
A, bo z tej strony. Przed nami, przed nami.
Pod nami, pod nami, pod nami. Minus trzydzieści.
Przed nami też, ale ten auk to jest takie gówno.
Minus czterdzieści cztery, minus sześćdziesiąt dwa. No, leży, leży.
Dead?
To ten minus.
Kurwa, samochód pod nami! Z...
<clears throat>
Rzeczy zbierają.
Minus sześćdziesiąt cztery, minus siedemdziesiąt cztery, po kawie. Krak.
Skąd? Ten na dole?
Tu, tak, tak, tak.
Chce do mnie przyjść?
Nie, bo typa, typa właśnie obijam obydwu.
Skąd? Skąd?
Tutaj, tutaj tych dwóch ubijam.
Minus dziewięćdziesiąt trzy biało ma ten typ. Z tyłu.
Jeden leży, powaliłem u mnie jednego.
Dead?
Nice, nice. Teraz pod nami jest tylko, nie? To patrz, co się dzieje.
Help me, nigga!
Solo na duo, solo, solo i duo. Minus dwadzieścia dwa. Minus dwadzieścia dwa kolejne.
Dead?
Nice. No i teraz ostatni został tam.
Się zatrzasnął, brat.
Z której strony próbuję wyjść?
Co on? <coughs> On się zatrzasnął, tam on zginie.
Nie no, zbił jedną ścianę.
Zbił? Uciekł?
Nie.
Nie! Ja pierdolę. Nie mógł tego zrobić.
Diament chyba jest. No, u mnie jest diament, no.
Tak?
Diamond.